Cześć, ja jestem Dawid.
Ja jestem Kasia i dzisiaj znajdujemy się w salonie przy ulicy Pańskiej. Będziemy Wam prezentować jeden z najbardziej rozpoznawalnych ekspresów na świecie, mogłabym powiedzieć, marki DeLonghi, Magnifica S.
Mhm.
Ale zanim przejdziemy do filmu, chciałam jeszcze powiedzieć, że warto nas zaobserwować ze względu na to, że wypuszczamy nowe fajne rzeczy i polajkować nasze filmiki.
Przejdźmy sobie najpierw do y, tego, jak ekspres wygląda z zewnątrz. Cała konstrukcja jest wykonana z tworzywa, natomiast ma kilka elementów, takich jak y, taska ociekowa i spieniacz wykonanych z stali nierdzewnej. Z fajnych rzeczy, gdzie konstruktorzy przemyśleli to naprawdę bardzo sprytnie, to jest to, że mamy dostęp do zbiornika na wodę z frontu, także nie musimy sięgać z tyłu ekspresu. Dodatkowo na górze ekspresu znajdziemy duży pojemnik na kawę ziarnistą razem z, wraz z sypem na kawę mieloną, gdzie znajdziemy również może pokrętło do regulacji grubości mielenia. I w przypadku ekspresów DeLonghi to jest naprawdę niezły wynik, jeśli chodzi o e, ilość ustawień, bo mamy ich aż czternaście.
Z frontu mamy przyciski, dysza pary, duża czarna kawa, duża podwójna czarna kawa, przycisk włączenia i wyłączenia, espresso pojedyncze, espresso podwójne, zmianę mielenia grubości kawy oraz przycisk, który powiadamia nam, nas o odkamienianiu. Ok, to przejdźmy do parzenia kawy. Dzisiaj zrobimy sobie podwójne espresso oraz dużą kawę z wykorzystaniem naszej nowej kawy ziarnistej Caprisette Classico Line. Spróbujemy, jak ona jest.
Ekspres jest bardzo prosty w użyciu. Żeby przygotować podwójne espresso, wystarczy podłożyć dwie filiżanki, nacisnąć jeden z programowalnych przycisków, który znajduje się w tym miejscu i czekamy, aż przygotuje espresso. I gotowe. W ciągu półtorej minuty mamy dwa espresso za jednym przyciskiem.
Sprawdźmy, czy tak samo szybko ekspres przyrządzi nam lungo. Podkładamy i to było pojedyncze. I gotowe. Chwileczkę poczekaliśmy i już kawa czarna jest w kubeczku. To sprawdźmy, jak smakuje. No, z taką kawą to chciałabym się budzić.
Jeśli chodzi o kawę mleczne, sprawa jest nieco bardziej skomplikowana, bo musimy sami skorzystać sobie z ręcznego spieniacza. Na początku robimy espresso do filiżanki, potem aktywujemy dyszę do pary. Po spienieniu mleka przygotujemy sobie cappuccino. Ok, ekspres jest gotowy, można zacząć spienianie.
Po spienieniu mleka należy pamiętać, żeby dokładnie wyczyścić dyszę. Od razu po warto przeczyścić z zewnątrz i puścić trochę pary, żeby nic nie zostało w środku. Dysza ogólnie jest tak skonstruowana, że nie musimy jakoś specjalnie ustawiać mleka w stosunku do dyszy. Ona, jakby ona sama powoduje, że mleko się napowietrza i wprowadza go w ruch wirowy. Jest to trochę bardziej skomplikowane niż w takich pełnych automatach, ale tak na dobrą sprawę niewielkim wysiłkiem i nawet w najtańszym ekspresie automatycznym DeLonghi możemy napić się, przygotować sobie bardzo fajne cappuccino.
Bardzo prawidłowe cappuccino.
Tak, bardzo fajne. <laughs> A jak powinniśmy dbać o ten ekspres?
Warto jest codziennie spojrzeć na tackę ociekową, w, którą, w której zbierają się resztki kawy oraz woda, przeczyścić ją bardzo ładnie, wysuszyć na sam koniec i włożyć z powrotem do ekspresu.
Coś jeszcze powinienem pamiętać?
Owszem, jeśli pienimy mleko, warto rozebrać dyszę na części i spojrzeć, czy na pewno jest czysta. Jeśli nie, przemywamy pod gorącą wodą i również raz na jakiś czas warto użyć specjalnych, e, specjalnych,
Środków do czyszczenia obwodu mleka.
specjalnych środków do czyszczenia mleka. Dalej możemy również spojrzeć na pojemnik na wodę, czyli jeśli ekspres wymaga tego, odkamieniamy ze specjalnymi środkami, jak i również sprawdzamy stan filtra wody.
O konieczności odkamieniania poinformuje nas lampka. Na samym froncie zaświeci się na czerwono. Natomiast jeżeli będziemy używać filtra, to ograniczamy konieczność odkamieniania do raz do roku.
Poza tym warto pamiętać, że raz w tygodniu warto zaglądać do bloku zaparzającego, który znajduje się na boku ekspresu, wyciągnąć go, przemyć pod bieżącą wodą, wysuszyć i włożyć z powrotem do ekspresu.
Do bloku zaparzającego dostajemy się poprzez wyciągnięcie pojemnika na wodę, a za nim znajdują się drzwiczki.
Dokładnie tak. Dawidzie, to komu byś polecił taki ekspres?
No jeżeli ktoś szuka ekspresu, który jest sprawdzoną konstrukcją, ma niewielkie wymiary i głównie zależy mu na czarnej kawie, no to jest jedna z lepszych opcji, która jest dostępna aktualnie na rynku.
To by było na tyle. Ja jestem Kasia, to jest Dawid, a dzisiaj przedstawialiśmy Wam DeLonghi Magnifica S. Jakbyście chcieli zobaczyć od nas więcej filmików, to śmiało piszcie w komentarzach oraz jeśli macie jakieś pomysły, co powinniśmy nagrać dalej, to również.